Witam wszystkich w kolejnym odcineczku gry Cyberpunk. I tak, ludziska, na wstępie zapraszam do subskrypcji, komentowania, lajkowania. No i lecimy, ludziska. E, w ogóle nagrywam to kolejnego dnia tego odcinka. Troszeczkę za głośno grę, wy macie raczej dobrze. E, ręczny zap-, zapis. Zapis.
Hej, co słychać? Witajcie z powrotem.
Kurde.
Ej, słyszeliście już pewnie, że do Night City zaginął jakiś Arasaki?
Sprawdzę sobie, czy jeszcze na pewno wszystko z grą jest ok.
Nazywa się Kujira, czyli Wieloryb.
Czy gra jest na odpowiedniej głośności? No jest wszystko git, powinno być wszystko git, więc...
Podobno korporacja zdecydowała się wywieźć go z zakładu, bo obawiała się, że ktoś może zechcieć.
Okej, lecimy dalej, ludziska, lecimy dalej. Kontynuujmy. Czy ja to dalej nagrywam w pięćdziesięciu F P S-ach? Sprawdźmy, czy jest pięćdziesiąt F P S w odcinku.
Pozwól jeszcze na chwilę.
Dzisiaj nagrywałem odcinek z tego, więc nagrywa się, dobra.
Przejdźmy się.
Dobra, chodźmy. Lizzy Weezy. Lizzy Weezy and the
No co myślisz?
Metaverse. Załączę się.
Już rozumiem, skąd tyle wiesz o Yorinobu.
To proste. W łóżku mężczyźni mówią za dużo.
I to was łączy. Łóżko.
Interesy. Wyłącznie interesy.
Yorinobu nie spodziewa się takiego ruchu z twojej strony?
Yorinobu nie ma o niczym pojęcia, wierz mi. Jest zbyt zajęty dopinaniem tego interesu z Netwatchem. Zresztą, nawet gdyby jakimś cudem zaczął cokolwiek podejrzewać, nie zdąży zareagować. Zadbasz o to, prawda?
<clears throat> No oczywiście.
Nie boisz się, że już po skoku Arasaka prześwietli wszystkich, którzy mieli styczność z Yorinobu?
To będzie długa lista z nazwiskami grubych ryb o wiele wyżej postawionych ode mnie. Jak myślisz, komu przyjrzą się najpierw? Im? Czy takiej szarej myszce jak ja?
Informacje o Yorinobu, o chipie, Braindance z Konpeki. Perfekcyjny plan. Robota, która zdarza się raz na milion zleceń.
Mhm, dzięki. A teraz czekam na puentę.
To po prostu brzmi za dobrze.
Dobra, dobra.
Gdzie tu jest haczyk?
No co ty? Chcesz zrezygnować?
Po prostu powiedz mi, że naprawdę masz wszystko pod kontrolą. Że nie pakujesz mnie w gówno, z którego już się nie wygrzebię.
Vi, nie mam żadnego powodu, żeby cię oszukiwać. Siedzimy w tym oboje. Uwierz mi, wszystko jest pod kontrolą.
Dobra, czekajcie.
Nie dobra, pięćdziesiąt F P S ów jest, nagrywa się, więc jest git. Jeszcze sobie muszę włączyć, kurwa, timer.
No, co myślisz?
Timer, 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 budzik, nie budzik. W ogóle ludziska, gdzie miałem X D wielkie. Mm, opowiem wam zaraz historię. Yy, wstaję sobie tak fajnie, bo, bo dzwoni mi budzik o ósmej, tam chyba nie wiem ile, trzydzieści. Budzę się. Spoko. Fajnie. Super. Budzę się godzinę później.
Vi?
Okej. Spać mi się jeszcze chciało. Poszedłem dalej spać. Obudziłem się o jedenastej, nie? Myślę, no okej, dobra. Pierwszy raz tak późno wstałem, że nie wiem, w tym roku to może dziesięć razy mi się tak zdarzyło. Przez wakacje tak z dziewięć razy, z osiem razy mi się zdarzyło w, podczas pierwszy, w kwietniu mi się, ra, raz, pamiętam, że w kwietniu mi się tak zdarzyło, potem zwykle przez wakacje tak chyba z osiem razy mi się zdarzyło mniej więcej. I teraz raz znowu i miałem taki X D wielkie, schodzę na dół, patrzę się, a ta mama dalej śpi.
No, co myślisz?
I sobie myślę, a to jeszcze było godzinę potem jak wstałem, była w pół do dwunastej i się tak zastanawiam, jakiś dzisiaj dzień naprawdę, nie wiem, senny chyba. <laughs>
Okej. Co teraz?
Vi. Zrób to zlecenie tylko dla mnie. Bez dzielenia się zyskiem z nikim więcej. Bez żadnych pośredników. Bez Dexa.
Czyli chcesz wychujać naszego fiksera? Wiedziałem, że coś tu jest nie tak.
Dex jest tylko pośrednikiem, całkowicie zbędnym.
Evelyn, nigdy nie pogrywasz z fikserami. To jedyna reguła Night City, której każdy najemnik zawsze się trzyma.
Ale jeśli będziemy sprytni...
W ten sposób zrujnujesz reputację, a bez reputacji jesteś w tym mieście nikim. Jesteś pewna, że chcesz to zrobić?
Zadaj to pytanie sobie. Chcesz do końca życia użerać się z kosiarzami? Czy w ciągu jednej nocy stać się legendą? Twój wybór.
Mowy kurwa nie ma. Dex dał mi szansę. Zaufał mi.
Teraz to ja daję ci szansę. pięćdziesiąt procent. Z taką sumą na koncie Dex nie będzie ci już do niczego potrzebny.
Nie, Evelyn. To nie tylko kwestia kasy.
Myślałam, że jesteś najemnikiem, że to zawsze jest kwestia kasy.
Ale nie za plecami kogoś, kto mi ufa. Przykro mi.
W porządku, nie było pytania. Ale wiesz co?
No.
Obyś był tak skuteczny jak naiwny.
W razie czego dzwoń. Prześlę ci swój numer.
Okej.
Powodzenia. Zmykaj. Muszę jeszcze pogadać z Judy.
Nara.
Pan V.
No tak.
Masz dla mnie wieści.
Powiedziałam, że do ciebie przyjdę, nie przyszłam.
Warto było przejrzeć to nagranie z Konpeki.
Pomyśleć.
T-Bug już do mnie dzwoniła, analizuje materiał.
Wszystko już załatwione, jesteśmy gotowi. Co teraz?
Teraz pora zabrać się za to, do czego was wynająłem. Zgarnięcie biochipu. Szczegóły omówimy w Afterlife. Czekam.
Dobra, niedługo tam będę.
Do zobaczenia, panie V.
Fajne dupeczki.
Całuj buzi.
Fajne, fajne.
Siedzimy wczoraj przy barze, czwarta rano. Gina znowu nawija o tych swoich przejściach z bankiem. Ja próbuję sobie załatwić zastępstwo, bo małą z przedszkola trzeba odebrać. A tu nagle wpada koleś, taki na ostrym haju.
I co z nim?
No i mówi, że chce zabawić się w realu, na ostro. Wie, że tu nie wolno, ale zapłaci potrójnie. Wiesz, co Gina zrobiła? Wpakowała gościa do kabiny i włączyła Playa.
Wszystko jest w porządku.
Tę okienkę,
Po prostu powiedz mi prawdę.
Właśnie mówię.
O, jeszcze mi trzyma od wczoraj.
To może glina?
No, ale to za chwilę.
Dobra, nara.
Klient ci nie zapłacił?
Nara. Dobra, idziemy stąd.
Wchodzisz, nie wchodzisz?
Ole, zacięło grę, o Jezus. Opie.
Proszę mnie zostawić.
Jadymy, ludziska, jadymy. W ogóle naprawdę ta sytuacja dzisiejsza mnie rozwaliła naprawdę. Ale ludziska, ja wiem, że zacina obraz. A to wina mojego komputera, już na to nic nie poradzę. <laughs> Albo optymalizacja naprawdę się, albo po prostu to jest naprawdę wina.
Naprawdę wina mojego kompa, bo ja, ja, ja wierzę, że na serio to jest jakaś troszeczkę optymalizacja skopana, bo to jest bardzo dziwne.
Mamy problem. Nie radzę.
Otworzyć ogień!
Nie. Porque tengo planes para esta noche. Virgen Santísima, ma. Te vas a enterar mañana. Yo también te quiero, ma. Czekałem na ciebie.
Co się dzieje?
A co słychać u pani Wells?
Martwi się o mnie. Wiesz, jak jest. Wiesz, większość Wellsów skończyła na śmietniku. Mama upewnia się, że mnie tam nie ma. A mnie już to męczy. Im dłużej zapewniam, że wszystko gra, tym bardziej czuję, jakbym kłamał. Ale opłacało się.
Pierwsza liga.
Mhm. Pierwsza li... I wiesz, co ci powiem? Zapracowaliśmy na to. Potem pogadamy.
Dobra, idziemy ludziska na dół.
Wierzysz, że tu była kiedyś kostnica?
Błagam cię, Jackie.
No co?
Przecież to ja ci o tym mówiłem.
Serio? Nie pamiętam.
A wy to niby kto?
Znajomi Dextera DeShawn. Czeka na nas.
Yo, Dex, jest tu takich dwóch, mówią, że do ciebie. Tak? No dobra. Mówi, że potrzebuje jeszcze chwili. Strzelcie sobie tu.
Dobra.
Tak zrobimy, amigo.
Spoko.
O tak. Wszystko dobrze. Serce Night City.
Słyszysz?
Jak tętno.
Hej.
Wyobrażasz sobie?
Siadaj, zaraz was obsłużę.
Susan Forrest, Boa Boa, może nawet Morgan Blackhand.
Spoko.
No, teraz nasza kolej.
A widzisz tamtą babkę? To Rogue. Najlepsza fikserka w mieście.
A to nie Dex jest najlepszy?
Pff, Rogue ustawiała akcję, kiedy Dex był jeszcze mały i chudy. Afterlife należy do niej.
Co będzie dla was?
Ty wybieraj.
Tequila Old Fashioned. Z kropelką piwka i chili.
Czyli Johnny Silverhand dwa razy.
Spoko.
Właśnie tak.
Ktoś tu odrobił lekcję.
Ja nie odrobiłem.
To taka tradycja. Nazywamy drinki po naszych stałych klientach.
Ile lat ma Afterlife? Z pięćdziesiąt?
Więcej. Nie pamiętam dokładnie ile.
To chyba najstarszy lokal w mieście.
Z tych szanowanych, najstarszych.
Załóżmy, że chciałbym mieć własnego drinka. Co trzeba zrobić?
Umrzeć. Najlepiej na akcji. W spektakularny sposób.
Ach, piękna tradycja.
Za piękną przyszłość.
Przejdźmy do legendy.
Kto jeszcze dostąpił tego zaszczytu?
Sprawdź sobie w karcie.
Jedna z pozycji jest pusta. Trzymacie ją dla Morgana, prawda?
<laughs> To fakt. Morgan wciąż nie może się zdecydować, czy umarł, czy nie.
Nikt nie wie, co się z nim stało. Myślisz, że żyje po tylu latach?
Czemu nie? Spójrz na Rogue. Ludzie z tamtej epoki są ulepieni z innej gliny.
Wysokie wpisowe.
Wszyscy umrzemy, ale nie każdy zostanie zapamiętany. W każdym razie ja jestem Jackie Wells. I przepis też mogę podać na wszelki wypadek.
Jasne.
Setka wódki na lodzie, sok z limonki, piwo imbirowe i najważniejsze – miłość.
<laughs> Zapamiętam. Słyszałam, że jesteście nowym nabytkiem Dexa.
Po prostu robimy interesy.
Dexter czeka.
Dexter często tu bywa?
Właściwie to wrócił po długiej nieobecności. Prawie dwa lata go nie widzieliśmy.
Stare kocury chodzą swoimi ścieżkami.
Gdziekolwiek był, troszkę stracił na wadze.
Może nie dowozili tam pizzy.
Skąd o tym wiesz?
To część mojej pracy. Zresztą, jak myślisz, skąd bierze się reputacja w świecie najemników? Z plotek na twój temat. Powodzenia.
Dobra.
Dzięki.
Tędy.
Aha, tu idziemy, X D, nie wiedziałem.
Duży jesteś.
Tak randomowo poszedłem w tą stronę.
Trenujesz?
Te.
Ja też. Boks. A ty co, jakaś egzotyka? Kempo? Ninjitsu?
Te.
Myślisz, że dałbyś mi radę?
Tutaj.
Co za gość.
Dobra.
Tak, Excelsior.
Czuję, że mnie Dexter wychuja. Jestem tego pewien, że mnie wykurwi.
Gotówka więc. Muszę kończyć. Jest i pan V.
No, to rodzinka w komplecie.
Pierwszy raz na żywo.
A co z Flatheadem?
Obejrzyjmy go sobie.
No dobrze. Zapraszam.
Dzięki za pomoc u kosiarzy.
Parę szumowin w mieście mniej.
Ta, nabiliśmy punkty u tego u góry. Eee, fajna loża. Dźwiękoszczelna?
Jackie.
Pan Wells ma rację. Będziemy omawiać delikatne tematy. Ale najpierw mam jedno pytanie do pana V. Jak poszło spotkanie z Evelyn Parker?
Bardzo dobrze. Pokazała mi wnętrza Konpeki Plaza na nieobrobionym braindance'ie.
T-Bag już mnie wprowadziła.
Czyli wiesz, kto jest celem. Syn cesarza. Yorinobu Arasaka.
Ta, facet z wielkim nazwiskiem i małymi możliwościami. Przyjaciel Evelyn Parker. Chciała się tylko przywitać, czy jest coś więcej?
To Parker. Sam nie wiem. Jest w niej coś dziwnego. Z jednej strony ma dojścia do Yorinobu Arasaki. Z drugiej całkiem dobrze ją znają w Lizzie's.
Też mnie to zaskoczyło.
Wszyscy potrafimy tu dodać dwa do dwóch. A skoro wynik tego równania to pięć, to znak, że coś nam umyka. Ale właśnie od tego macie fiksera. Jeśli nie wiadoma, spróbuje nas kopnąć w dupę. Moja jest duża i twarda. Coś jeszcze?
Jest coś więcej. Zaproponowała mi nowy układ.
Nowy układ?
Mhm.
Taki, w którym dzielimy się z nią kasą pół na pół, bo przecież nie potrzebujemy fiksera.
Co?
Bez fiksera. <laughs> To mi się podoba. <laughs> Ech, klienci nigdy się nie nauczą. Dobrze, że mówisz mi o tym wprost. To, panie V, to może być początek długiej i owocnej współpracy.
Słowa uznania to mało, a oferta Evelyn to dużo.
Święta prawda, V dobrze gada.
Wiem. Jeszcze do tego wrócimy.
Nawet nie wyglądasz na wkurzonego.
Zbyt długo żyję w Night City, żeby się wściekać za każdym razem, kiedy ktoś próbuje robić mnie w chuja. Parker nie jest pierwsza i nie będzie ostatnia.
Przejdźmy do rzeczy.
No tak.
Co masz dla nas, Dex?
Mam dla was to.
Ja mam kiksy zajebiste.
No to sprawdźmy.
Omówiliśmy z Dexem szczegóły. Operacja wygląda na dosyć prostą.
Zamieniam się w słuch.
Delamain zawozi was do Konpeki Plaza. Wchodzicie pod fałszywymi nazwiskami. Z pomocą T-Bug hakujecie systemy hotelu.
Z pomocą T-Bug oraz Flatheada.
Na koniec wchodzicie do apartamentu Yorinobu Arasaki i zabieracie relik.
Po cichu, bez zwracania na siebie uwagi i najlepiej bez ofiar.
Przez cały czas będziecie mieć T-Bug na słuchawce. A teraz pytania.
Delamain nas zawozi?
Najbardziej ekskluzywne taksówki w mieście? Nieźle.
Współpracuję tylko z najlepszymi. A Delamain nigdy nie zawodzi.
Może dlatego, że to jest jedyna korporacja prowadzona przez sztuczną inteligencję. Nie zadaję zbędnych pytań.
I nikt nie wie, jak udaje mu się za każdym razem odnawiać licencję.
Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, Delamain przywiezie was tu z powrotem. A jeśli coś się posypie, zawiezie was do bezpiecznej kryjówki.
Czyli gdzie?
Do Notel Motelu. To dyskretne miejsce, gdzie będzie można przemyśleć, co dalej. Ale wierzę, że nie będzie takiej potrzeby. Jeszcze coś?
Pomówmy o wejściu do Konpeki. Jaką mamy przykrywkę?
Ty jesteś Ramon Victorino, a ty Harry Conwell.
A jaki jest cel wizyty panów Conwella i Victorino?
Interesy. Jesteście handlarzami bronią. Macie fikcyjne spotkanie z przedstawicielem Arasaki Hajime Takim. Jeszcze coś?
Jak wejdziemy do penthouse'u?
Yorinobu praktycznie nie ma ochrony. Trudność stanowią zabezpieczenia samego apartamentu. Żeby je ściągnąć, musimy unieszkodliwić rezydenta. To główny netrunner w Konpeki. Monitoruje sieć dwadzieścia cztery godziny na dobę. Problem? Pomieszczenie, w którym przebywa rezydent, można otworzyć tylko od wewnątrz.
Czyli, żeby się dostać do środka, musimy być w środku.
Panie Wells, T-Bug to specjalistka. Rozpracowała również ten problem.
Tutaj do gry wkracza Flathead. Wpuścicie go do systemu wentylacyjnego, a potem z jego pomocą unieszkodliwicie netrunnera. Flathead będzie musiał tam zostać podpięty do rezydenta, ale dzięki temu będę w stanie otworzyć wam penthouse.
Jeszcze coś?
Ja nie mam więcej pytań.
Świetnie.
A ja mam. Kiedy wreszcie przejdziemy do negocjowania stawek?
Teraz. Świeżakom daję trzydzieści procent, ale w waszym przypadku zrobię wyjątek. Dostaniecie czterdzieści procent. Bonus za twoją uczciwość, V.
I o to chodzi, Dex.
I o to chodzi.
Ostatnia rzecz. Nie przejdziecie przez bramki bezpieczeństwa z bronią. Dlatego zostawicie ją w samochodzie, a Flatheada wniesiecie w walizce.
No i musicie się ładnie ubrać.
Spoko. Dzięki, Bug.
Kiedy możemy spodziewać się kasy?
To już zależy od pani Evelyn Parker, ale obstawiam, że tydzień lub dwa.
Co w tym czasie mamy robić?
Siedzieć cicho, nie wychylać się, nie rozrabiać. Z życia najlepiej odchodzić jak z uczty. Ani spragniony, ani pijany. Delamain czeka przed Afterlife.
Ja też się zbieram. Muszę się podpiąć, żeby was nawigować w trakcie. Jak macie coś jeszcze, to ostatni moment.
A ty co myślisz o planie?
Myślę, że zaprowadzi mnie prosto na Kretę, gdzie spędzę resztę dni w luksusie i lenistwie.
Przyślij mi pocztówkę.
Raczej nie będę podtrzymywać starych znajomości. Bez urazy.
Długo się znacie z Dexterem?
A co?
Wiesz, różnie mówią na mieście.
Marek Aureliusz powiedział, wszystko co słyszymy jest opinią, nie faktem.
O, teraz rozumiem, czemu się tak dobrze z Dexem dogadujecie. <laughs>
Wszystko jest jasne.
No to do roboty.
To co, jedziemy? Czy masz coś jeszcze?
Muszę coś jeszcze załatwić przed akcją.
Jasne. To spotkamy się przy Delamainie.
Dobra ludziska, no to tyle w tym odcineczku.
Tylko nie zapomnij się przebrać.
Ja wszystkich żegnam. Oczywiście. Na razie, cześć i pa!